Siema, w dzisiejszym odcinku Czarny Humor właśnie mamy takie osoby jak Ewa Lewandowska, pewnie znacie ją z The Voice of Poland, i Radek Wojciechowski. Jak go nie znacie, to też pewnie nie znacie takich człowiek jak Justin Bieber, także musicie go znać. I dzisiaj zrobimy pojedynek karaoke. Co tutaj będzie się działo, to zaraz zobaczycie, bo naprawdę ostro będzie, ostra walka. I właśnie piosenka dla siebie nawzajem przygotowali. Ewa ma dwa numery dla Radka, a Radek ma dwa numery dla Ewy. Czy oni się sprawdzają w te numery? To oto jest pytanie. Właśnie teraz pierwszy będzie.
Ja jestem dobry w te numery.
Kto sobie pierwszy?
Radek.
Nie, gramy.
Okej.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Kto wygrał?
Ja.
Ja.
Ja!
<laughs> Ewa wygrała. Brawo!
Nie!
Nie chcę być rasista, to jest program Czarny Humor, więc Ewa jest czarna i zaczyna.
Dziękuję.
<laughs>
<laughs> Dobra, piosenka dla Ewa wybrała Rad, wybrał Radek.
Wybrałam.
Nie, piosenka dla Radka wybrała Ewa.
Wybrał Radek. Dobra.
Nie!
Radek zaczyna i mam kolorowe sny.
Nie! Nie! <laughs>
Brawo dla Radka.
A jakiś ten...
Będę wymiatał.
Y, ja bym chciał jakąś taśmę profesjonalną poprosić.
Nie ma tutaj, wszystkie taśmy są profesjonalne, także dostosuj się do
Dobry, dobry.
Moment!
warunki, jakie mamy.
Moment! Moment.
Już?
Dawaj. A ja nie wiem, jak to leci, nie?
Nie wiem, no zaśpiewaj, no musisz wiedzieć, jesteś Polakiem? <laughs>
<laughs>
Zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie, kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie. Zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie.
Hej.
Dotykam ciebie. Hej, hej! Wiruje cały świat. Jestem pragnieniem kolorowym.
Brawo dla Radka!
Ej, jeszcze leci.
Brawo, Radek.
Yeah! <laughs>
Radek, coś coś dalej?
Zwariowany świat, kiedy w nas?
Tego bym się nie spodziewała.
Ale się, ale się wkręciły.
No.
Wow!
Zajawka na maksa. Fajnie ci wybrałam, co?
Widzisz?
Nie.
To teraz właśnie Ewa będzie śpiewała, pierwsza piosenka i Radek wybrał dla niej bardzo piękny polski utwór.
O, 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 o.
Mm, właśnie i
Tradycyjny pewnie taki.
Z takim, mm, z taką duszą polskości, wiesz.
proszę trzymać słuchawki.
Tak?
Tak.
No i to jest Jesteś szalona.
Hmm.
You are crazy.
Dziękuję, Radek.
Oczekuję na naprawdę dobry wykonaniu
Proszę.
Dobre wykonanie tej piosenki.
tej piosenki, bo, bo naprawdę.
To wszystko z miłości.
Dobre wykonanie, okej. Jesteś szalona, <laughs> mówię ci. Zawsze skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci. Jesteś szalona. Jesteś szalona, mówię ci. Zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci. Jesteś szalona.
Mam cię.
I teraz jest taniec, mam tańca. Jakaś piękna kobieta tu wyskoczyła w ogóle.
O, tum, tum, tu, tam, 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 zyski, tu, tam, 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 tum, tum.
Dupa.
Yeah, brawo dla Ewa!
Nagrał mnie. Co za okropny, okrutny człowiek.
Brawo!
Dziękuję, dziękuję.
Naprawdę się starała.
Dziękuję. Akurat udał mi się utwór.
Piękna, piękny wykonaniu ten utwór.
Dostałam, dostałam fajny utwór po prostu. No weź, co jest?
Nie.
Bardzo piękny wykonaniu.
Okej.
Radek, myślę, że chcesz naprawdę wygrać.
Co
Ja ci powiem.
Bo Ewa, Ewa, nie, Ewa zmiażdżyła właśnie ten utwór, nie?
to ma znaczyć, że ja zaśpiewałam gorzej? Aha, no właśnie.
Czy, no.
Niby wybrałeś taki trudny dla niej, ale, ale tutaj się okazało, że...
A?
Bo to z miłości.
Dobra, to teraz idziemy na kolejny.
Że ja umiem zaśpiewać wszystko.
Radek, teraz będzie zajebisty rap dla ciebie.
Rap.
Tak, to będzie...
Super się czuję w rapie.
To nie jest rap, to jest hip-hop, ale to jest taki... To jest ciężka sprawa, w ogóle nie wiem, jak to nazywać.
<clears throat>
To, to jest Fetty Wap, Trap Queen.
O, <laughs>
Bardzo zajebista piosenka, wszyscy słuchają w klubach.
no. Bardzo zajebiście ją zepsuję.
Nie.
<laughs>
Dlaczego?
Non-stop to leci wszędzie w klubach i musisz to zajebiście śpiewać, dobra?
Na pewno, na pewno. Z, jeszcze z moim angielskim.
Kocham tańczyć do tej muzyki. To dawaj.
Uwaga. O, o.
A, już wiem, co zrobiłeś. Ja też to zrobię.
I'm like a without hello.
Let's go.
The door.
Ej!
Ja refren będę śpiewał, mogę?
Tak.
Ej!
Nie, musisz śpiewać wszystko.
Into hit to my stone.
Ej!
Przegrywasz na razie.
For the flow. She made up queen, let the hold in the bull.
Ej! Ej!
And go. We're just selling dope, taking Mexican Lambos.
Ej! Ej! Ej!
I teraz.
Ej!
And I'm high with my baby. I just want to run and high with my baby, yeah.
Ej!
Yeah, with my baby,
Ja!
I'm high with my baby.
now with my baby.
I've been in the kitchen cooking up with my baby, yeah.
Ja!
Niesamowite.
Nie znam tekstu, bo ta piosenka szybka. Stoję z Miltonem, Ewa tańczy
Ej!
Freestyle.
tutaj. Będę to
<laughs> Jedziesz na
Ej!
zaśpiewał, ale nie znam tekstu.
wolno.
I będę palił marychę dziś.
Ej!
<laughs> U.
Zroluję i pójdę tam, w miasto pójdę.
Ej! Ej!
A with my baby. Będę palił z moim baby w kuchni i będę robił tosty.
Ej!
Ta, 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 ta.
Brawo! Radek zmiażdżył to po prostu.
I co?
Wow.
I I co?
Wow!
I co?
Zajebiście,
Wow! Nie wiem, jak sobie z tym
I co?
zajebiście to
I co?
poradzę.
wyszło.
Nie wiem, stary.
Wow!
Zmiażdżyłeś mnie.
Radek wybrał dla Ewy piosenka Nicki Minaj, Feel Myself.
Nicki Minaj.
Feel Myself.
I feel myself. I'm feel my, I'm feel myself. I feel myself. I'm feel my, feel my, feel myself. I'm feel myself. I'm feel my, feel myself. I'm feel myself. I'm feel my. With some good girls looking back at it and a good girl in the back's back and good back in the left, but trying backs in the back habit out of balls, not Mavericks on my back like black matted. I'm feeling myself, Jack Rabbit.
Radek, przegrywasz już.
<laughs> Feel myself, because I'm feeling myself, Jack off. He be thinking about me on the run through myself.
Czujesz Ewę?
I'm feeling myself.
A filma se.
I'm feeling myself.
A filma, filma se.
I'm feeling my, feel myself. I'm feeling myself.
A filma se. A filma, filma se.
I'm feeling my, feel my, feel myself.
A filma se.
I'm feeling myself.
A filma.
I'm feeling my, I'm feeling myself. I feel myself. I'm feeling my. I said, teach me, nigga, teach me. Already his butt. I'm whipping. Ah! <laughs>
Aha!
O!
Ah!
Brawo dla Ewy! <laughs> Nie no, zajebiście, zajebiście się poradziła.
Okej. Radek postawił przede mną trudne wyzwanie,
Wow, to było, to było stos, to było stos.
ale walczyłam.
Panie i panowie, nadszedł ten czas.
Ladies and gentlemen. To jest ten czas.
To jest ten czas, kiedy ta bitwa
<clears throat>
Przechodzi na inny level.
naprawdę przychodzi już w najwyższym poziomie. Justin Bieber, Love Yourself.
Really?
W wykonaniu Radek Wojciechowski i Ewa Lewandowska.
Na razie.
A. Ja czekam.
Ooh, for all the times that you rain on my parade, and all the clubs you get and using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, 'cause I didn't want anyone thinking I still care, I don't, but you still hit my phone up. And baby, I've been moving on, and I think you should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that.
My mama don't like you, but she likes everyone.
And I never like to admit that I was wrong. I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know I'm better sleeping on my own.
Brawo dla Ewa i Radek Wojciechowski. Dziękuję, że byliście z nami.
Nie zapominajcie dać lajka, subskrybować kanału i oczywiście lajkować kanał Radek Wojciechowski. Zobaczcie jego singiel, singla, nie wiem, jak to się mówi. Na YouTubie obczajcie go. Obczajcie Ewa na fanpage'u Ewa Lewandowska, na YouTubie i na Instagramie i na
I na YouTubie, i na Instagramie, i na Facebooku.
I na Instagramie,
Facebooku i Radek na Instagramie i na Snapchacie.
na Snapchacie. I chcecie mój adres?
Nie. Dziękujemy bardzo i piona do następnego. Yo.